Siemka, tu eMKa, witam was na kolejnym odcinku z Trove. Dzisiaj powiemy sobie co nieco o evencie, który właśnie się rozpoczął. Ym, Lunar Plunge, tak, jakoś tak to się czyta. Jest to event y, ze spadającymi gwiazdkami, ciekawe. Mamy coś takiego, pierwszą misję, że mamy znaleźć upadłe gwiazdy. To wygląda tak. Ym, nie wiem dokładnie, na jakich biomach można, ale na pewno na Fey Forest da się zdobyć. Także wystarczy w to strzelić, wam zalicza. E, także jak znajdziecie gdzie indziej, to super, a na Fey Forest się da na pewno. E, także tutaj polecam sobie poszukać tego. E, włączyłem sobie po prostu świat, wiecie, Uber jeden. E, po prostu o, ten świat, prawda? Także tutaj macie prawie sam Fey Forest. Cyk, kolejna gwiazdka. Dość łatwe do znalezienia, prawda? Zajęło mi to może pół minuty i już mam dwie gwiazdki. Także tylko jeszcze jedna nam została, o, która właśnie tam już leży. Także pierwsza misja już zrobiona. Banalne, prawda? E, dobra, kolejna gwiazdka. E, create a Wishing Focus. Teraz mamy w hubie ten stołek, który kiedyś zbierało się do niego tokeny, prawda? E, dziennie zbierało się do niego tokeny, a teraz jest takim stołkiem na potrzeby eventowe. Za każdym razem zmienia się w nim zawartość. Ten tutaj Radiant Dayspring. No i co tutaj mamy? Wishing Focus. Mamy to stworzyć. No to tworzymy. I cyk, kolejna misja zakończona. Także to chyba będzie łatwy, łatwy event, prawda? Dobra, co tutaj mamy teraz? Use to focus your wishes and help wishing tree grow. Ok. Make a wish. Chyba musimy po prostu tego użyć. Nie. Nie wiem, co mamy zrobić. A co to jest? Co dostaliśmy? Pray with this scroll to gain a blessing from the goodness for an extra two jumps for thirty minutes. A te, tego się jakoś używa? O, to jest to, dobra. Mieliśmy to sobie po prostu włożyć i użyć, dobra. Sow a seed of joy. Mm, dobra. Czyli co teraz mamy z tym zrobić? A właśnie, jeszcze są dzienne misje, także nie zapomnijcie o nich. Jest y, dzisiaj po prostu zebrać surowce i dostaniecie dziesięć chaos chestów. Potem na przykład ulepszyć sobie jednego gema i dostaniecie trzy ym, lunar Yy, nie, jak one się nazywały? Nie Lunar. No to skrzyneczki, które dają nam boosterki, prawda? Już zapomniałem, kurczę, wyleciał mi, jak one się nazywają. Gdzieś można było je tutaj kupić, to pewnie mi się przypomni. O, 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 Lustrous, o, nie Lunar, tylko Lustrous. Lustrous Gemboxy będzie można dostać, albo Empower Gemboxy i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz co mamy z tym zrobić? E, Please, chill, child. I must return to Trove, um, so I may wake my sister. Plant a wishing tree. Aha. Plant a wishing tree. No dobra, czyli musimy po prostu posadzić sadzonkę tego drzewka. Czyli teraz potrzebujemy Lunar Drop. Czyli to są te zwykłe gwiazdki. Czyli teraz potrzebujemy iść po prostu znowu na świat jakiś i zdobyć piętnaście tych w sumie, czyli jeszcze trzynaście ym, tych gwiazdek. Jestem już w hubie i mam nawet wykrafcone to nasionko, bo były małe perypetie, ale zaraz o tym wam opowiem. Tutaj je krawcicie, prawda? Trzeba nazbierać tych piętnaście gwiazdek. Zbierałem tylko na jednym biomie, bo na innych nie umiem znaleźć. Jak znajdziecie, to dobrze, no. Jak nie, to trudno. Na Fey Forest na pewno są. I teraz co z tym? Co z tym drzewkiem? Mamy je tutaj w tych rzeczach, wiecie, którym możemy postawić dekoracje i tak dalej, i klocki. No i tutaj mamy taką sadzonkę, którą możemy pos- posadzić jedynie na cornerstone. Już raz ją posadziłem i nie dało jej się podlać. Podlewa się tą gwiazdką, tą, którą wcześniej wykrafciliśmy. I teraz tak, pytanie. Co z tym zrobić dokładnie? Musimy to posadzić. Posadzić na cornerstone. Dobra, sadzimy. I teraz, czy teraz już mamy tą gwiazdkę przytrzymać? Nie. Jeszcze nie. On to rośnie niby trzydzieści sekund. Zaraz zobaczymy. Nie, dalej nie można podlać. Niby ma być jakaś animacja używania tej gwiazdki. Jak będziemy chcieli to podlać, dalej nie można. A jak wyrośnie, to nie wiem, czy będzie można. Bo ostatnio było napisane, że potrzebuje dwudziestu godzin, czyli do następnego po prostu resetu dnia, prawda? Żeby móc być podlanym. O! To da się! No patrzcie, a pierwszego drzewka się nie dało. Pierwsze, które posadziłem, nie dało się. Dobra, no i udało się, czyli trzeba dwa drzewka zrobić, bo na pierwszym się nie da podlać, dopiero można, właśnie tak jak teraz jest napisane, że z, dopiero przy następnym restarcie dnia będzie można podlać, prawda? Czyli od następnego restartu dnia. Ym, no dobra. I teraz co dwa dni, mniej więcej, jakoś tak to będzie wyglądało, będzie można sobie coś z tego drzewka zebrać. Nie wiem co dokładnie, dowiemy się. A za to, że posadziliśmy dwa drzewka w sumie zamiast jednego i dopiero te drugie można było podlać, to możemy sobie odebrać jakiegoś mounta. I to jest jakiś Spectral Starlotti.
No coś takiego. No i ostatnią, ostatnią misją jest właśnie, żeby wsiąść na niego. Nie, on nie lata. Jak widzicie, może tylko jeździć dziewięćdziesiąt i nie pływa. Także to tyle by było w tym evencie. Trzeba po prostu zrobić te sześć prostych misji. Naprawdę bardzo szybko się je robi. Pewnie kolejny event zapchaj dziura. Coś z tych drzewek będzie dropić co dwa dni, także dowiemy się dopiero pojutrze, bo jeszcze jutro trzeba podlać. No i potem coś zebrać. Może w internecie jest napisane, możecie poszukać i, i jeśli wiecie, to możecie napisać w komentarzach. Ja się tym jeszcze nie zainteresowałem. Wystarczy teraz do takiego drzewka codziennie te dwie gwiazdki chyba zebrać, czy tam jedną nawet, chyba jedną, które to się zbiera chwila, moment, prawda, przytrzymać tą gwiazdkę, no i w ten sposób podlewamy. Nie da się tego zrobić traktorkiem, nie da się tego zrobić konewką, tylko za pomocą tych właśnie gwiazdek. No dobra, to by było chyba na tyle, czyli to tyle, prawda? Te drzewka, te gwiazdki, zbieranie, sześć misji prostych, dostajemy pięćdziesiąt mastery, no i dzienne misje, które, tak jak wam wcześniej pokazałem, tutaj dostaliśmy za jedną dziesięć chaos chestów, prawda? Bo po prostu ktoś tam, no zebrałem sobie ory. I tyle. I tyle. Jutro będzie środa, więc pewnie trzeba będzie ulepszyć gema. W czwartek będzie trzeba jakąś misję na Adventure zrobić, potem w piątek challenge jakiś i tak dalej, i tak dalej. Aktywności związane z konkretnym dniem, z konkretnym dniem, yy, z bonusami, prawda? Potem jest yy, chyba Dungeona skończy? Nie pamiętam, co jest w sobotę, ale coś z expem chyba. A w niedzielę było tam, żeby striggerował Magic Find. Także, także prościutkie misje, warte uwagi, te nagrody dzienne są. A tutaj, co tutaj jest w tym drzewku, to się dowiemy. Także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia na kolejnym odcinku.